Witajcie, cześć. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony oponom klasy ekonomicznej Roadstone'a. Jest to marka produkowana przez Nexen Tire, czyli renomowaną markę z branży oponiarskiej założoną w Korei i produkującą opony już od niemal siedemdziesięciu lat, swego czasu mającą współpracę technologiczną z francuskim koncernem Michelin. Produkują opony na pierwszy montaż między innymi do Porsche, czy też nowych modeli B M W oraz Audi, co zebrane wszystko razem daje nam gwarancję jakości wykonania, innowacyjnych technologii oraz osiągi niezależnie od warunków. W tym materiale zobaczycie trzy różne bieżniki opon zimowych dedykowane do różnych samochodów, tak aby dla każdego coś odpowiedniego się znalazło. Marka Roadstone posiada globalne sieci badawczo-rozwojowe obejmujące Koreę, Chiny, Niemcy oraz Stany Zjednoczone, gdzie światowej sławy naukowcy i badacze współpracują ze sobą, aby tworzyć nowe pomysły i technologie dla klientów na całym świecie. Co ważne, marka Roadstone korzysta ze sprawdzonych bieżników marki Nexen, które zyskują tym samym drugie życie, a wiąże się z tym korzyść w postaci niższej ceny tego produktu. Podobny zabieg również jest stosowany w tegorocznych nowościach opon takich marek jak Pirelli czy też Dunlop, a więc nie jest to nic dziwnego. Zacznijmy sobie od największej propozycji w dzisiejszym zestawieniu, można powiedzieć, a więc opona Roadstone Winguard S U V, którą mamy w rozmiarach osiemnaście oraz dziewiętnaście cali. Jak widzicie, agresywny, kierunkowy bieżnik, klasyczny można też powiedzieć, który sprawdzi się idealnie w śniegu. Dzięki niemu auto będzie mogło ruszać bez żadnych poślizgów oraz też bardzo dobrze hamować i właśnie hamowanie na śniegu jest jednym z parametrów, które najlepiej oceniają użytkownicy właśnie tej opony, ponieważ ten bieżnik, jak już mówiliśmy, był sprawdzony już przy okazji opon Nexen Tire. Możecie zobaczyć, że klocki bieżnika są tutaj uformowane tak nieregularnie, tak aby niezależnie od skrętu mieć tutaj jak najwięcej krawędzi na śniegu. Oczywiście tutaj jest możliwość swobodnego przepływu wody między oponami, jak też tutaj śnieg, tak jak mówiłem, w każdym miejscu ma możliwość zazębiania się. Lamelki pofalowane, jak widzimy, które bardzo fajnie tutaj odchodzą, a więc będą nam na śniegu pracowały niemal idealnie. Środek połączony delikatnie, tak aby tutaj zachować w tym miejscu sztywność opony. Opony Roadstone oczywiście posiadają homologację zimową oraz też europejską, a więc tutaj guma dostosowana jest do naszych warunków pogodowych. Wszystkie modele mamy tutaj, jak widzimy, produkowane są w Korei. Mierzymy sobie teraz wysokość bieżnika, zaczynając od najwyższego punktu na środeczku opony Mamy tutaj prawie dziesięć i pół milimetra, także jest to bardzo wysoka opona. Mierzymy oponę w rozmiarze dwieście pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt na dziewiętnaście. Zobaczymy, jak to się prezentuje nieco z boczku. Tu też pół milimetra mniej, ale dalej powyżej dziesięciu, a więc za-, zachowuje się ta tendencja, że bieżnik im dalej, tym jest niższy. Sprawdźmy sobie jeszcze twardość mieszanki. Mamy tutaj w granicach siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesiąt cztery i pół w skali Shora na środku. Podobnie się to plasuje nieco z boczku opony. Przejdźmy sobie teraz do nieco mniejszej propozycji dedykowanej do szybszych samochodów, natomiast raczej do miejskiej jazdy. Kolejną zimową propozycją od Roadstone'a jest model Winguard Sport, który mamy w rozmiarze siedemnaście oraz osiemnaście cali. Jak widzimy, jest to już model z asymetrycznym wzorem bieżnika, który producent tutaj ustawił tak, że wszystkie pięć klocków, one mają tutaj takie, można powiedzieć, losowe sekwencje umiejscowienia tych bloków, a taki wzór redukuje szum opony i poprawia komfort jazdy w środku pojazdu. Tego typu wzór bieżnika będzie idealny na miasto, w którym nie będzie zalegało dużo śniegu. Można je polecić szczególnie do średnich samochodów i osobom raczej nie oczekującym sportowych wrażeń, ponieważ no, są to opony budżetowe. Oczywiście, jak widzimy tutaj, bardzo duże, szerokie bloki barkowe, mm, pozwolą na pokonywanie szybszych zakrętów, a wzór bieżnika będzie tutaj szybko odprowadzał ewentualną wodę, natomiast na pewno to trzeba brać tutaj siły na zamiary. Jak widzimy, opona w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć czterdzieści pięć R osiemnaście ma tutaj bardzo atrakcyjną etykietę C, na, jeżeli chodzi o opór toczenia, B hamowanie na mokrej nawierzchni oraz jedyne siedemdziesiąt decybeli, co w tak, y, można powiedzieć, dużym rozmiarze jest tutaj bardzo ciekawą, mm, propozycją. Co ważne, większość opon Roadstone będzie miało właśnie bardzo atrakcyjną etykietę, jeżeli chodzi o hałas, ponieważ z racji na to, że są to bieżniki Nexena, a Nexen słynie właśnie z cichych opon, tak samo możemy tutaj właśnie spodziewać się po oponach Roadstone. Do tego dochodzi tutaj bardzo widoczny rant ochronny, a więc jeżeli komuś zależy na ochronie felg, no to jak najbardziej jest to propozycja tutaj godna rozpatrzenia. Podobny rant ochronny był w oponie do suwa, a więc tutaj w rozmiarach powyżej siedemnastu cali możemy właśnie spodziewać się tego typu rozwiązania. Oczywiście opona również ma tutaj homologację zimową oraz homologację europejską, również jest wyprodukowana w Korei.
Bieżnik, co możecie zobaczyć, tutaj posiada cztery takie w sumie szerokie bardzo rowki obwodowe, ponieważ tutaj mogę zmieścić całego palca. Środkowy jest tutaj właśnie z dodatkowymi krawędziami na śnieg, tak aby wspomóc wzór bieżnika. Tutaj możemy zobaczyć, ta część jest kierunkowa, tak aby poprawić zachowanie właśnie na śniegu. Lamelki, jak widzimy, bardzo fajnie sobie tutaj pracują, tak samo jak też w oponie z dopiskiem S U V, a więc ma to wspomagać właśnie jazdę na śniegu. Zobaczymy sobie, jak wygląda tutaj wysokość bieżnika tej opony. Mam tutaj prawie osiem przecinek siedem milimetra, a więc też jest to bardzo ciekawy wynik. Co do twardości opony, podobnie jak w bieżniku Winguard S U V, mam tutaj siedemdziesiąt cztery punkty w skali Shora. Tak z ciekawości powiem, że opony Roadstone Winguard Sport w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści na osiemnaście, czyli no nieco innym niż ten prezentowany, są jednymi z najlżejszych opon w tym często kupowanym rozmiarze. Także jeżeli komuś zależy na dużym racie ochronnym i lekkich oponach, no to zdecydowanie jest to propozycja dla Was. Propozycją Roadstone'a do małych miejskich samochodów jest model Winguard SnowG W H dwa, który posiadamy w atrakcyjnych cenach w rozmiarach czternaście, piętnaście oraz szesnaście cali. Co ważne, prezentowany model w rozmiarze sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć R piętnaście jest jedną z najtańszych propozycji w tym rozmiarze i kosztuje niecałe dwieście złotych za sztukę. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj kierunkowy bieżnik z charakterystycznym takim kształtem jodełki, którego bloki, jak widzicie, pokryte są bardzo gęstą siecią zygzakowatych lameli o trójwymiarowej konstrukcji. I te właśnie zygzakowate brzegi lameli znacznie zwiększają liczbę punktów zaczepnych na śniegu, a konstrukcja trzy D sprawia, że krawędzie utrzymują optymalną pozycję, co wszystko przekłada się na bardzo dobre warunki na śniegu i nie tylko. Jak możemy zauważyć, w środkowej części lamelki są ustawione pod innym kątem niż w części zewnętrznej, co ma nam dawać dodatkową przyczepność niezależnie od kierunku jazdy. Środkowa część oprócz tych właśnie lamelek ma tu jeszcze takie do-, dodatkowe nacięcia w kształcie literki Z, które mają sprawiać do-, dodatkową trakcję, ponieważ ta część, jak widzimy, jest tutaj taka mocno zagęszczona, aby generować najlepszą możliwą trakcję. Natomiast w tych rowkach mamy też takie głębokie wcięcia, tak aby jak najwięcej śniegu czy też wody mogło się tam zmieścić, co pozwoli nam na jeszcze lepszą jazdę, czy też bezpieczeństwo podczas jazdy.
Ciekawą rzeczą, która jest rzadko spotykana w oponach klasy ekonomicznej, mamy tutaj w części barkowej takie pozygzakowania, wcięcia, które dają do, dodatkowe krawędzie i tym samym sprawiają, że na takiej oponie będzie się nam lepiej przyspieszało, czy też po prostu ruszało podczas zimowych warunków. Zanim sobie przejdziemy do wysokości bieżnika oraz twardości mieszanki, chciałbym tutaj jeszcze zwrócić Waszą uwagę na część barkową. Jak możemy zobaczyć, mamy tutaj takie fajne, taki fajny wzór, który jakby oprócz samej wizualnej tutaj atrakcyjności, że tak powiem, dawał nam większe możliwości właśnie na śniegu, ponieważ tutaj też tworzą nam się dodatkowe krawędzie, czy to też właśnie dla śniegu, czy też dla odprowadzania wody, także taki mały tutaj bajerek. Oczywiście tak samo jak w poprzednich oponach, opona ma homologację zimową, też jest produkowana w Korei, a więc tym, którzy nie lubią chińskich opon, od, od razu tu możemy powiedzieć, że te opony nie są chińskie, bo tak producent jest z Korei, jak i produkcja jest właśnie w Korei Południowej. Mierząc sobie wysokość bieżnika w środkowej części, jak widzimy, jest tutaj prawie dziewięć milimetrów, mamy osiem siedemdziesiąt trzy, także bardzo fajny wynik. Twardość mieszanki, tutaj widzimy, jest dosyć twarda, siedemdziesiąt siedem w środkowej części. Mierząc bardziej z zewnątrz, w granicach siedemdziesiąt jeden, także część zewnętrzna jest nieco miększa, tak aby nam tutaj opona w środku nie ścierała się za bardzo, natomiast boki generowały lepszą przyczepność też właśnie na śniegu, czy też na mokrej nawierzchni. Opona, jak widzimy tutaj, bardzo elastyczna, także będzie fajnie wybierała nierówności drogi. To też ma z-, związek z wysokim profilem. Porównywałem sobie też twardość w tych innych rozmiarach. Tam też delikatnie można było te opony ugiąć. Oczywiście zachowane były od optymalne sztywności, tak aby opony nam nie pływały w zakrętach. To tylko taki detal, o którym warto było wspomnieć. Ostatnia rzecz, którą zauważyłem tutaj w rowkach, w tej części zewnętrznej, które są ze sobą połączone dla zachowania tej optymalnej sztywności. Mamy też taką na mniej więcej pół centymetra, taką jeszcze wyrwę, wgłębienie, aby jak najwięcej śniegu, jak najwięcej krawędzi dała nam ta opona, co jeszcze bardziej polepszy zachowanie na śniegu. Informacyjnie marka Roadstone na zimę, oprócz modeli osobowych czy też do S U V-ów, przygotowała też opony dostawcze, a więc właściciele busów czy też vanów też mogą znaleźć tutaj coś dla siebie. W tym materiale to tyle. Użytkowników poprzednich modeli koreańskich opon Nexena prosimy o zostawienie tutaj opinii czy też komentarzy, jak Wam się jeździło na tego typu oponach. Mogą być one pomocne dla przyszłych użytkowników opon Roadstone. Ja tym razem się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam. Te opony również są, nie. A.
Tak, tak, tak. No, no, no. Dobra.